O, o, o.
Oh,
O
Co to było?
Żyję. Żyję. A mam face to face.
Face to face 20, 20,
Ja mam sułtana.
Face tu face.
20.
Patrzcie, jakie fajną mam furkę. No jeszcze rejestracja list.
<laughs> Jester, R, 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 R.
Tak, no to było piękne, żeby mnie jak nie jeden na pierwszym miejscu.
Super, Ola, to było piękne, piękne zagranie,
No, ta rewelacja.
Mi się podobało.
Ola. Mi też.
Super to było.
Znaczy, no mi też się spodoba, jak tak zrobię niechcący.
Już kiedyś tak zrobiłeś, więc wiesz.
No kiedyś tak zrobiłeś, już nie, no teraz nie możesz.
Nie możesz już, no.
No nie, ono wcale, nigdy, ani raz.
Ale nudny face to face, nic tu się nie dzieje.
To był pierwszy raz.
Ale nie, super face to face. W końcu można zagrać, jest w miarę równo powiedzmy, a nierówności są specjalnie, kurwa, nie dlatego, że twórca jest niedojebany.
Elo! <laughs> Cześć, Lisek.
Ja nie! Dostał, przepraszam, Lisek.
No ale to przez Ole nie zdążyłem, a nie przez to, żeby popchnęliście, bo tak to bym zdążył dojechać, zanim bym był jeszcze.
Przez Ole, da, wszystko na mnie.
Da, wszystko Oliwia, no, ta, no.
No, wina Oli, wiadomo.
No.
No nie, świętego Mikołaja.
<laughs> Ola od dzisiaj <laughs> masz ksywkę Święty Mikołaj.
Może być, może być.
Zmieniamy ci ksywę na konfie.
Okej.
<laughs> Święty Mikołaj. <laughs> Czekaj, to jedzie, patrz. On tam jedzie sam tym.
Lisek, zrzuć kogoś fantomem.
No nie, wywaliłem się, chyba muszę ewkę przypalić. Nie ma sprawy.
O Jezus. O!
No to dawaj, dawaj teraz.
Pierwszego.
Dawaj, chodź, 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 proszę, proszę. Siema, Lisek.
Akurat to tam.
Ty, wrzuciłem go.
O, wypadł, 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 wypadł.
Nie, a nie wypadł.
Cześć, Lisek.
O!
O kur...
O cholera, dobra, trzeba teraz szybko, szybko trzeba spierdalać, pak, szybko trzeba spierdalać, szybciutko, szybciutko.
Ale atak poszedł na trzecią osobę, no. O nie, bo Ola rampą jedzie? Nie, Ola przejechała.
Nie.
Dobra.
Szybko, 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 szybko.
No ja w Liska niechcący wjechałam, myślałam, że będzie jeszcze duchem.
A to jednak. A ja chyba nie jadę.
Jak spalił Ewkę w ogóle?
A chuj. O kurwa.
O,
Dobra, no fear, no nie będę
Ej, no to nie fair, bo
Dobra,
kogo Dobra, <laughs>
Lisek...
jedziemy, jedziemy.
już się sam wyjebał, dobra.
<laughs> Lisek Ewkę spalił przede mną specjalnie, no.
No, wysy.
Dobra. Przejechane.
Jedź jak pizda, 3 razy pali F-kę tym fantomem specjalnie.
Kto? Co? Aha.
No, no, ta 2 razy, na początku też.
Nie, raz tylko spaliłem. Nie, dwa razy się wywaliłem.
Nie mieliśmy rampę, gówno tam oszukujesz.
No trudno.
Oj.
O, Ola.
A.
O kurwa. Oj.
Ja myślałem, że da się tam odbić od tych ścianek, a ja wypadłem głęboko.
Nie. Nie. No a co tutaj jak piździsz, tak?
No piżdżę, bo chcę cię dogonić.
A.
Nie dam ci wygrać.
No dobrze, bardzo dobrze.
O kurwa. <laughs> Ale Lisek cię może zatrzymać w sumie.
O. <laughs> Okej.
Zatrzymał?
Tak, zatrzymał. Teraz ona pierwsza.
Ale nie zabił.
Ona pierwsza, ona pierwsza.
Chyba nie.
Chyba
O,
Ola, jakie
nie.
prawie wróciłam, prawie wróciłam.
bączki kręci, no. A! Debil. <laughs> Wypadł.
A kurwa, myślałem, że tak boczkiem, bo prawie mi się udało, no.
No, boczkiem, boczkiem.
O, fuck.
Boczek nie gra teraz. O!
Coś ty zrobił.
Nie!
Pyk, ziomek.
Shepard pierwszy.
<laughs> Łatwo.
Wio, wio, wio.
Ciekawe, czy będzie wracał.
<clears throat> Fantomem. <laughs> No.
Naprawdę?
Wio, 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 wio.
Zajebisty face to face. O.
<laughs>
O. O. No to chuj.
Wio, wio.
O, o, o. O
Co to było?
Żyję. Żyję.
O!
Odbiłem się od skał i wróciłem.
No kurw. No, Ola jedzie tyłem, Ola jedzie tyłem.
No. Faktycznie.
O, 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 idealnie.
Klasyczek.
Oj, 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 oj.
Pomogę Moli wypaść.
Dobrze.
<laughs>
Ale ja jestem.
Niewidzialna tekstura mnie zatrzymała, no
No tak, no bo jesteśmy fantomem, no jak za wolno jedziesz tym, no to...
Za szybko jechałem.
No wiesz co, tu są jakieś sznurki głupie.
<laughs> Lisek utknął, musi F-kę palić.
Lisy. <laughs>
No, a co mi to robiło? Jak i tak trzy fantomy na mnie jadą. Nie wierzyłem, że nikt nie wjechał we mnie.
Kurde, no. Ale długo ten duch trwa.
Wstaję sobie. A. Dobrze. O, dopiero... O kurde. Jesteśmy za połową, ale no... No tak.
Ajaja.
Nie, tak close jest, close.
No, close, close, no, więc...
Wal się. <laughs>
<laughs> No, a już chciałem tak... Chociaż mogłem tak się przyszpilić.
Mogłeś.
Ale sobie myślę, nie.
No i Lisek, bierz boosta i doganiasz nas.
Nie zdążę. <laughs> Dobrze mi tam mówisz, doganiasz nas, uhu. O. <laughs>
Ej, tu co chwilę są jakieś rampy albo coś.
No i dobrze, zajebisty face to face, a nie jak inne.
<laughs> Inne.
Dawaj Lisek, dawaj go tam.
Dawaj, Lisek!
Dzięki, dobrze mi pomogłeś.
Aj, aj, aj. Dobrze, dobrze. O Ola, dlaczego ty się zatrzymałaś na środku?
No bo mnie jakaś tekstura zatrzymała. Czekaj, ja się teraz...
Puścisz mnie? Czekaj.
Nie.
A, kur...
Idzie Shepard na was.
Kurde, za dużo to was. Chodź, dobra.
Dobra, miniemy się. O, Lisek!
No i chuj.
Co ja nie mogłem, ja hamowałem, no.
Wypadł?
Wypadł.
Ja też.
Haha. Wola, wypadłaś?
Tak, bo Lisek postanowił nagle w prawo skręcić i
No, Lisek ją wysrał.
Co jest?
stwierdził, że mamy ruch lewoskrętny.
No Lisek! On jest pierwszy, on jest pierwszy, on jest pierwszy!
O!
Ola, halo.
<laughs> Klasyczek.
Ola.
Nie słyszałam.
Kurwa, 4 razy to już zdążyłem powiedzieć i nawet zakrzyczeć, no.
Nie słyszała, no. 4 razy po 2 razy, 8 razy, raz po raz.
On jest pierwszy, on jest pierwszy, on jest pierwszy.
O. Już nie. Znaczy, nie wiem.
No tak, przecież dalej jesteś kurwa pierwszy.
Wysrał mnie. Ale wysrał mnie, no.
No i dobrze. Aha.
Czy ty jesteś normalny?
No chciałem jego walnąć, no i walnąłem, no. <laughs> Czy ty jesteś normalny?
No bo czemu we mnie wjeżdżasz ty?
Ola, ale mogłabyś jego pierdolnąć.
Ale mnie też wysrało, no.
Dobrze, bardzo dobrze. A, wystało cię to?
Tak, tak, no.
No i widzisz, Lisek, zajebiście zrobiłem. Możecie go
Nie.
Możemy.
Mówiłem.
Ty obróciłem.
No walnij go, aż!
Akurat jechała na mnie, jak mnie obrócił pak.
<laughs>
O, to było piękne.
Słuchajcie, może wrócę.
<laughs>
Oby, oby.
Muszę parkura zrobić.
Wracaj, Ola.
A jednak nie.
A, widziałem, jak właśnie tak spada. Czym jedziesz, Pax?
Takim dużym pługiem z przodu, już tym jechaliśmy.
O. O, to niedobrze.
A ty masz Vigilante, no to mnie rozwalisz przecież.
No gdzie cię rozwalę tym? O kurw.
O, Lisek mnie wysrał.
O, i bardzo dobrze, bardzo dobrze zrobił.
A ty gdzie jesteś, Shepard?
No ja wysrałem się przecież.
Nie.
No i walnij go jeszcze raz, walnij go jeszcze raz, walnij go jeszcze raz. O, o, o nie. O nie.
Ale karambol.
Ała. Ała.
No dobra, już.
Czekaj, Shepard, pomogę ci.
Nie, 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 nie pomagaj, nie pomagaj. <laughs> Jak go wywiózł jeszcze tam.
Stary na plecach. Wywód śmieci,
Gnoju.
O nie, kurwa.
dobrze.
Boże, czym ty będziesz wracał, Lisek? Pewnie rampą jakąś.
Mhm. Wracaj rampą, wracaj rampą.
100%.
Ale to nie zdążysz jego walnąć w sumie.
No nie wiem, wolno się tym jedzie strasznie.
No to właśnie o tym mówię.
On już się zmienił. A nie ma rampy, dobra. O. <laughs>
Nie.
Ale jakbym trafił, może bym cię spowolnił.
Jakbyś nie miał ducha, to by coś mi to zrobiło na pewno.
No kurw.
<laughs>
Ja jebie, już myślałem, że czymś się tutaj... No.
O, o. Ola, zostaw moją dupę. Zostaw moją duchę.
Ola, proszę, proszę, zrób to. Zrób to, proszę, Ola.
Ola, zostaw moją dupę. O.
Zajebiście.
Woohoo!
Aż kur...
<laughs> Jakie kombo ładne. Dobra. Dwóch.
Kurwa, wwieziesz mnie, rozumiesz?
Nie.
Do tej mety. Wwieziesz mnie.
<laughs>
O, dziękuję. <laughs>
Nie. Wypadniesz, wypadniesz. Musisz wypaść. Wypadł?
Tak, wypadłem.
Dobrze.
<laughs> Powiedziałem ci, że wjedziesz albo ze mną, albo w ogóle na tę metę.
Ola pierwsza.
Co?
No tak?
No?
Jak nic.
No, bo mówię, no, z Paxem tutaj postanowiliśmy porozmawiać.
Dobra, no ale ja jadę na dwa fantomy, no proszę was, no.
Jak? Przecież masz rampę, to raz.
Już trzy, już trzy, już ty.
A dobra.
O chuj, dobra, to ja nie jadę na rampę akurat ten fantomem.
No, to głupi pomysł jest niestety.
Głupi, głupi. Ale Lisek, właśnie a propos głupich pomysłów.
No nie, ja nie będę jechał. Cały wyścig wszyscy nie.
<laughs> Patrz, jak już wiedział.
Mówię to no.
Ale teraz nie ma rampy, Ola.
A co ma?
Taki dakarowy. A, dobra,
A.
Teraz to nie omieszkam, no.
ona już jedzie do mety, ona już jedzie do mety.
Dobra, przegonił mnie. Bo się tak głupi.
Czekaj, bo ja jeszcze nie wiem, jak jechać tu. Tu są chyba jeszcze dwie drogi.
A, to teraz tak się jedzie.
Pax, chodź tu, jadę za tobą, rozumiesz?
I czekaj, bo ja nie wiem, jak tu podjechać.
Dobra, już jestem na trzecim, więc wiesz.
Tu nie podjadę.
Co nie podjedziesz, pato? Ziomek.
No dobra.
O kurwa! Ła, ła.
Czemu to nie jedzie do góry?
Spadłem, spadłem.
Dobrze, no.
Dobrze, tam druga osóbka, jakby mogła poczekać, byłby super.
Dobra, poczekam.
Trochę chciałem tutaj za
Poczekam.
Koki byłeś, no.
bardzo, no to prawda, myślałem, że handling jest taki jak w GTA Vice City, a tutaj.
Lisek? Jedziesz już do nas?
No przecież to ja jestem czwarty.
Dobra. A, ty. Dobra.
<laughs>
Ola puknęła liska i się pyta, czy jedzie do niej.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.